Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przygotowałam takie zdrapki jak Bingo za 5 euro, którą już sobie częściowo zdrapałam. Zostały mi kilka ostatnich liczb do odsłonięcia. Tutaj mam krzyżówkę. 4 zdrapki za euro i tutaj takie zdrapki, chyba ich wcześniej nigdy nie zdrapywałam, także dzisiaj sobie przetestujemy. I łączny wkład w odcinek to 20 euro, także trzymajcie mocno kciuki i zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy sobie od krzyżówki, którą już zaczęłam zdrapywać. I zobaczymy, czy tutaj coś się nam uda utworzyć. Literka P, literka K. W krzyżówce póki co mamy utworzone jedno słowo tutaj. X chyba nie widziałam. W, a jest tutaj X. I ostatnia literka to jest N. W słowie bonusowym, ale niestety to nam nic nie zmienia. Jest tutaj. I tutaj jest drugie słówko. Ale dwa słowa niestety nie przynoszą żadnej wygranej. Ja sobie jeszcze za chwilę to sprawdzę na spokojnie, ale tutaj raczej nic w tej krzyżówce nie będzie. No to jak już jesteśmy przy długich zdrapkach, możemy sobie od razu sprawdzić to bingo. Tutaj mi zostało 6 liczb bonusowych do zdrapania. Pierwsza to jest 18. Szukamy osiemnastki. Osiemnastka jest tutaj. I dalej już jest jeszcze tutaj. I tu 52. 52.
Ja niestety nie widzę. 40. Szukam liczby 40, ale zauważyłam, że tutaj już mam jedną linię. To jest linia za 5 euro. Także tutaj jest. Także zdrapka już się nam zwróciła. A szukam 40, której niestety nie widzę. Także trzy ostatnie szanse. 51 jest tutaj. Jest tutaj. Tu. Jeszcze tutaj. Na samym dole. 71. 71. Niestety nie ma. I ostatnia dziewiątka. Dziewiątkę mamy tutaj. Tu. I to by było na tyle. I teraz sobie popatrzmy. Więc tutaj widzę jedną linię, która jest warta 5 euro. Tutaj po skosie już nic nie ma. Tutaj żadnej linii nie widzę. Przypominam, żeby wygrać coś, trzeba mieć linię pionową, poziomą, ukośną, bądź X. X byłby najlepszy, albo 4 rogi. 4 rogi też wygrywają, czyli mam tutaj jedną linię. No a tutaj już dalej niestety nic nie widzę. Także to by było na tyle. Sprawdźmy sobie teraz te małe zdrapki. Troszkę powiększę. I tutaj mamy tak. Symbole i tutaj trzeba je znaleźć. Więc szukamy. Szukamy podkowy, worka i prezentu.
Tutaj jest jeszcze mnożnik, no ale zdrapka niestety wychodzi na to, że jest pusta. Kolejna pusta. Pusta. Ostatnia pusta. I tutaj mamy 4 ostatnie zdrapeczki. Tutaj trzeba znaleźć 3 razy tą samą kwotę. Tutaj niestety nie ma.
Tutaj również nic. Również. I nic. Czyli podsumowując odcinek, moi drodzy, dzisiaj na 20 euro zwróciło się tylko 5, ale tak mi się właśnie przypomniało, że tutaj jest jeszcze mnożnik i sobie za chwilę zdrapiemy ten mnożnik, zobaczymy, może coś tutaj się jeszcze uda pomnożyć. Ja przypominam, że na tej zdrapce mam 5 euro, tak? Tutaj jest jedna linia. No i chwila prawdy. Jest dwa razy. Czyli dyszka na tej zdrapce. Czyli ostatecznie zwróciła się połowa, więc nie tak najgorzej. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za...
Kochani, jest sprawa. Trwa konkurs na kanale u Zbigniewa i można wygrać drapak wdrukowany w drukarce 3D. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Trzeba subskrybować kanał Zbigniewa, subskrybować mój kanał oraz pod ostatnim jego filmikiem napisać w komentarzu jestem od Aga drapie. Także jeśli macie ochotę wziąć udział w konkursie u Zbigniewa, wziąć udział w losowaniu drapaka, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Linki zostawię Wam pod tym filmikiem w opisie. A druga sprawa jest taka, że moje rozdanie również przedłużam o następny miesiąc, czyli do końca kwietnia, w związku z sytuacją, jaka w tej chwili panuje. Także nie będę w stanie tego wysłać wcześniej, więc macie jeszcze szansę, żeby się zgłaszać. Także oba linki do rozdania u Zbigniewa, jak i do mojego rozdania zostawiam Wam w opisie. Zapraszam Was serdecznie, subskrybujcie, zgłaszajcie się. No i życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam ciepło, trzymajcie się. Pa!